Dzisiaj mam dla Was przepis na zapiekankę z paluszkami rybnymi. Składniki jak zawsze w opisie. Zaczynamy od ugotowania ryżu. Teraz przygotujemy sos. Wodę mieszamy razem z mlekiem, dodajemy mąkę, jedną kostkę rosołową, trochę soli, pieprzu oraz gałki muszkatałowej. Na końcu dodajemy masło i wszystko musimy zagotować, żeby sos zgęstniał. Przygotowany sos odstawiamy na bok. Do formy żaroodpornej przekładamy ugotowany ryż. Na górę wykładamy warzywa. Ja użyłam tym razem takiej chińskiej mieszanki. Możecie ale dać warzywa jakie tylko lubicie. Na warzywa wylewamy teraz nasz przygotowany sos. Na sos wykładamy paluszki rybne i wszystko zapiekamy w piekarniku w 200 stopniach przez około 40 minut.